To date.
Witam Was bardzo serdecznie na mecie. Jak się czujecie, jak wrażenia?
Super!
Zarobiście! Fajna
Dobrze, to jeszcze teraz, jeszcze raz zapytam, głośno, jak się czujecie?
Doskonale!
I to mi się podoba, jest energia, jest moc. Słuchajcie, czy to wasz pierwszy raz tutaj?
Mój tak.
Drogi!
Drugi. Mój pierwszy.
Planujecie kolejne?
Tak.
dziesięć, dwadzieścia, sto kilometrów.
Oczywiście.
Bez kozery powiem pięćset!
Dwieście, trzysta nawet, pięćset!
Masakryczne jagodki!
Zmęczyli się.
O, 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 o!
Czyli rozumiem, że widzimy się we wrześniu na dziesięciu kilometrach.
Spokojnie.
Tak. Najprawdopodobniej.
Ulubiona przeszkoda? Wszystkie.
To, to pierwsze
Wszystkie z wodą.
Błotko.
wbieganie, gdzie się trzeba było złapać liną, jak jeszcze się nie było zmęczonym, to miałem wrażenie, że i bez liny bym na szczyt wbiegł, ale pod koniec to to już było...
Było, już było ciężko. Panowie pomagali?
No pewnie, bez niej bym nie dała rady.
Czyli było pełne wsparcie i współpraca. Gratuluję wam bardzo i do zobaczenia we wrześniu. Dzięki.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Brawa.